Często w skrócie, czyli podsumowanie tygodnia w regionie. Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości miasta przedstawił swoje stanowisko wobec sytuacji związanej z działaniami służb i organów ścigania w częstochowskim samorządzie. Narodowy Fundusz Zdrowia podpisał aneksy ze szpitalami województwa śląskiego, z których wynika, że w listopadzie i grudniu placówki otrzymają o dwadzieścia procent mniej środków, poinformował nas senator Wojciech Konieczny, do niedawna wiceminister zdrowia. trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku weszła w życie ustawa o bonie ciepłowniczym. Jak się okazuje, wsparcie to dla gospodarstw domowych nie dotyczy Częstochowy ze względu na cenę jednej kilowatogodziny, która wynosi mniej niż sto siedemdziesiąt złotych. Ponad osiem milionów złotych na ochronę ludności. Miasto wystąpiło i otrzymało spore środki na realizację programu ochrony ludności i obrony cywilnej w tym roku. Listopad to jedyny miesiąc w roku, kiedy na Jasnej Górze otwarta zostaje krypta klasztoru dla wszystkich wiernych. Warto wybrać się i sprawdzić, co kryją podziemia. To tyle w dzisiejszym odcinku. Pełne wersje informacji znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej t v orion kropka p l. Do zobaczenia.